Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, kolejnych, które jest mi dane spędzić razem z Państwem, chciałbym wszystkim mieszkańcom Kościerzyny złożyć najszczersze życzenia zdrowia, spokoju, dużo spędzonego czasu razem z rodziną oraz nieskończonego błogosławieństwa Bożego. A przy okazji, z okazji zbliżającego się dwa tysiące dwudziestego roku, roku stulecia przyłączenia Kościerzyny do Macierzy, życzyć spełnienia wszystkich marzeń, także tych najbardziej skrywanych.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, jako przewodnicząca Rady Miasta w imieniu wszystkich radnych chciałabym złożyć jak najserdeczniejsze życzenia, aby święta Bożego Narodzenia i wigilijny wieczór upłynął w zdrowiu, szczęściu i radości. Przy staropolskich kolendach i zapachu świerkowej gałązki. Niech aby przy świątecznym stole nie zabrakło ciepłej, rodzinnej atmosfery. A w nowym roku życzę Państwu szczęścia, pomyślności i błogosławieństwa Bożego.